Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj piątek jest 29 maja. To jest oczywiście kolejny wstawak, który ma wam począć, który w sumie dobrze, który ma wam począć. Chodzi o to, żeby się was poczęło dzisiaj dobre życie, żeby się poczęło samo piękno i sama świętość. No taki jest cel, więc w sumie to było dobre to przejęzyczenie. Mówiąc krótko, zapraszam, jedziemy. Moi drodzy, moi kochani, witam was serdecznie w odcinku piątkowym i jak zawsze w piątek zapraszam na rozkminę związaną ze Słowem Bożym. Będzie dzisiaj cytat z Izajasza, bardzo piękny, myślę, że w ogóle sam on by wystarczył, ale będą oczywiście dwa słowa komentarza. Kochani, posłuchajcie, to jest 65 rozdział Izajasza, 24 werset. Jest tam takie zdanie, które mówi Pan Bóg do swojego ludu. I będzie tak, iż zanim zawołają, ja im odpowiem. Oni jeszcze mówić będą, a ja już wysłucham. Kochani, bardzo lubię ten obraz, bardzo lubię to, w jaki sposób jest to zdanie powiedziane. Zobaczcie, ono ma jakby dwa takie... Pan Bóg na dwa sposoby próbuje przekonać, w jaki sposób nas słucha. Mówi po pierwsze, zanim zawołasz, to ja już wiem w ogóle, o czym mówisz. Zanim zaczniesz w ogóle jakby krzyczeć o pomoc, zanim cokolwiek do mnie otworzysz usta, to ja już wiem jakby czego ty chcesz. Zanim to się wszystko stanie, ja już dawno jakby odczytałem twoje serce. A potem, kiedy zaczniesz mówić, to ty będziesz jeszcze mówił, a ja w trakcie twojego mówienia zrobię to, czego jakby to, czego ci najbardziej potrzeba. Czyli zobaczcie, to jest tak, że nie wiem, przychodzisz do kogoś na przykład poprosić go o kilo ziemniaków, nie? I no wiem, że głupi przykład, ale wchodzisz do kogoś do domu i mówisz, słuchaj, skończyły mi się ziemniaki, a wszystkie sklepy zamknięte i najbliższy jest w odległości 120 kilometrów, czy mógłbyś mi... I w tym momencie ktoś ci wręcza siatkę ziemniaków, nie? To, kochani, to byłoby coś niesamowitego, nie? Że po prostu od razu, natychmiast jest ta pomoc. Kochani, Pan Bóg mówi, takie jest moje serce. Ja wiem, co mi część z was oczywiście powie, ale ja tego wcale nie widzę. Ja wcale tego nie proszę, ja wcale tego nie dostaję. Ja mówię o różnych rzeczach i Pan Bóg wcale mi w trakcie mówienia nie daje. Kochani, cała sztuka wiary, myślę, cała, nie cała, przepraszam. Jakaś <laughs> część wiary polega na tym, że jakby uznajemy, wierzymy, ufamy Panu Bogu, że On naprawdę nas słucha. I że On, wiedząc, czego nam naprawdę potrzeba, czego bardzo potrzebujemy, czego nie potrzebujemy, czego potrzebujemy natychmiast, a czego potrzebujemy nie natychmiast, tylko na kiedyś, na co jesteśmy może już gotowi, na co nie jesteśmy gotowi, że On sam zna najlepiej jakby sposób i plan przeprowadzenia tego, jak nam to dać. I kochani, to nie znaczy, że mamy nie prosić. To nie znaczy, że mamy nie wołać czasem bardzo natarczywie, dlatego że to wołanie też nas zmienia. I Pan Bóg czasem właśnie jakby nie wręcza ci od razu worka z ziemniakami, bo wie, że twoje serce najpierw się musi przestawić na właściwy odbiór tych ziemniaków. No, przepraszam za głupi przykład. Ale kochani, jakby zaufanie do Pana Boga polega na tym, że wierzymy, okej, ja Cię proszę i ja wiem, że Ty mnie wysłuchałeś już dawno, zgodnie z Twoją wolą i teraz jakby ja nie wiem jeszcze, jaka jest Twoja decyzja, Panie Boże, nie wiem, w jaki sposób chcesz do mnie przyjść, więc ja się modlę cały czas otwierając się na Twoje serce, na Twoją wolę, na Twoje działanie, na Twoje wszystkie decyzje, ale jakby ufam Ci, że Ty i tak już dawno to wszystko usłyszałeś i dawno już przygotowałeś ten właściwy rodzaj ziemniaków, jaki jest mi potrzebny, ewentualnie powiesz mi, zmień dietę. Kochani, na tym to polega. Tu chodzi o takie zaufanie, że Pan Bóg naprawdę, zanim to wszystko pomyślimy, zanim coś, to On wie, On jest dobry, On nas kocha i On naprawdę chce nam dać tak, jak dla nas jest najlepiej. I tylko człowiek, który z takim sercem startuje do modlitwy, to się dobrze modli, kochani, bo można się źle modlić. Jak mówi Pismo Święte, źle się modlicie i dlatego jesteście niewysłuchani. Dlatego właśnie ta postawa serca, czyli takiego zaufania Panu Bogu, że On wszystko wie, że On wie, czego mi potrzeba i zanim to w ogóle wypowiem, to On wszystko dobrze jakby kieruje w moim życiu, żeby tylko mi pomóc. A ja potrzebuję mojej modlitwy też do tego, żeby się otwierać na Jego działanie. To ta postawa jakby pozwala Panu Bogu robić niezwykłe rzeczy. Kochani, proście Pana Boga dzisiaj usilnie, proście, ale właśnie z taką myślą. Zanim powiem, wiem, że Ty już wiesz. Zanim skończę mówić, wiem, że już to zorganizujesz. Ufam Ci, że masz mnie w rękach. Kochani, o to chodzi w modlitwie. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za kolejne spotkanie. Zapraszam oczywiście na jeszcze jedno jutrzejsze majowe, ostatnie majowe. Jutro będzie ostatni majowy odcinek wstawakowy, bo już od poniedziałku czerwiec. Więc zapraszam Was na dzisiaj. W sensie na jutro, Boże, co ja gadam. Ściskam Was bardzo, kochani, pozdrawiam Was, najlepszego piątku Wam życzę i do zobaczenia. Z Bogiem. Pa, pa!